Witajcie, z tej strony Quiter kropka P L. To będzie moja pierwsza próba nagrania Azazela. Jeśli wam się spodoba, to nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji i odzywajcie się, bo raczej będę planował drugą część. Dobra. Oficjalnie przetestujmy Azazela, czyli po prostu dajmy się zabić. Zobaczymy, kim teraz będziemy. Jakby nie jara mnie granie normalnym stalkerem. Liczę na coś ciekawszego, jakiś monolicik może. Może powinność. Tego typu. Oho, oho, już moi kum... Okej, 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 okej. No, naprawdę. Dobra, dobra, sorry. <laughs> Nie była to część gameplayu, jaką chciałbym wam przedstawić. Jak o! A czy to jest droga na... O Jezus Maria. W każdym razie wiem, że w Anomalii miałem tutaj problemy, więc jakby... Czemu nikt nie chce ze mną gadać? Aha. Jakby spoko. Przełomił mnie. Bardzo chciałbym sobie z kimś porozmawiać na najnormalniej w świecie. O! To jeszcze jakaś zabawa. Ale to pieski. Też pewnie nie będę mógł nic zrobić. Dobra. Czy kumpel ma coś fajnego? Może chce pogadać? Nie, znowu mnie. No i... Czy ja właśnie... Na... Dobra. Jakby... Zasada dla mnie do zapamiętania za każdym razem, kiedy... To jest... Gdzie ja straciłem tą broń? Czy on tutaj był? Co mi zabrał? Eee, masz może opcję dawaj mi gnata? Dobra. Oho! O ty mały. Skąd i dokąd? I w co? A, dobra. Jezu. Aha, ja mam jeszcze cztery naboje, trzy. Nigdy nie będę ufał temu A I. Nigdy. Dobra. Może tutaj coś. Okej, dobra. Nie, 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 nie. O, chyba pograne.
Zainteresujecie się? Eee. Ja nawet nie mam jak. Nawet, nawet nie mam jak. Naprawdę? Jezu. Przekoksy z nich, naprawdę przekoksy z nich. Dobra, chłopaki. Sprawa jest prosta. No dawaj, no. Kto dalej? Dobra! <laughs> Nie, to tak nie miało wyglądać, no. Totalnie, totalnie chciałem to zagrać inaczej. Naprawdę potrzebowałem tej broni. O, jeszcze, jeszcze, je... Naprawdę? Czy ja zawsze muszę przychodzić na koniec akcji? O kurde. Kolega by nie chciał oddać? I w kogo? I w kogo? Te pieski? Tyle ammo? Potraficie sobie z pieskiem poradzić? No, no. Pokaż się. No chodź no tu. Halo. O, no! Nie, naprawdę, weźcie pod uwagę, że normalny gameplay ze Stalkera w moim wykonaniu tak nie wygląda. Jak... Już nic nie mówię, naprawdę, już nic nie mówię, jakby... Nic i... Po prostu świetnie. Aha. Też to widzieliście, nie? Jakby dobra. Zaplanujmy sobie to jakoś. Nie wiem, nie mam ammo. Mm, moja broń główna też jest w sumie bezużyteczna. Chwila, to jest powinność, nie? Są bandyci. Że mnie jeszcze... Nie no! Jest cały po... Dobra, nie było tematu o planowaniu. To jest dyntka. To ja mam tam podchodzić? Sprawdzać? Halo? Halo, bo nie wi... No nie wiem, no. Strzeliłbym, ale...
Cześć chłopaki? Jakby koledzy z samotników, czy... Nie, no to chyba... Dobra, nie walą.
Ты оружие-то опусти, мужик.
O Jezu, już, spokojnie. Oho. A może ja tak nie mam amunicji, ani chęci? Nie, no by... A, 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 A. A, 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 A. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Ale zobaczymy. Prawo, le... <laughs> Nie, no. Teraz pytanie, czy my sobie możemy tędy wyjść? Jak normalni ludzie? Chociaż spróbował. Nie, no, nie. Don't. Aha. Mhm. Obyś był na tle głupi. Jeden, dwa. Hmm, no tak. Anomalii. No i teraz tak. Ja tutaj coś... Au! Co? Jezu, a się wzdygłem! Uuu. Nie mam pytań. O! O! O, mnie ciarki przeszły. Uff. Dobra, chwila przerwy i co? Znowu monolit. O! No przynajmniej M P P. Fajny terenik. Jaką my mamy super... Spl- Hold on. A dobra, myślałem, że... Uuu. Maria, złoty pociąg. Dobra, na spokojnie teraz. Co ja mam w ogóle na sobie? Aha, ja mam ten taki... Zaatakował... Co? I czym ja się... Dobra, chłopaki, wy. Nie ja, wy. O, tam już truchełka latają. Naprawdę? Tak sobie, o, położyliście takiego ziomka, do którego ja w pierwszym przejściu anomalii to z trzydzieści naboi, w sensie trzydzieści magazynków zmarnowałem i, i on sobie nadal mnie ganiał? Nie wiem, gdzie dojdziemy. <laughs> Nigdy się tu nie wspinałem. Mam na... Nie! A moje chłopaki? Czy oni potrafią się wspinać po drabinkach, czy odpuszczają temat? Bacznie patrolują teren, dobra.
Eee, ja mogę sobie tutaj po... Jezus Maria. Okej. Jakieś strzały. Ale do czego? Aha! Aha! Spoko. Tego nie przewidziałem. Ale to nie są moje chłopaki, nie? Krzyczą na mnie. Już schodzę, no! I cyk, spacja. No i pytanie, jak to wyszło? Wy widzę, że żyjecie. Ło, ło, no co? No takie jak... Takie akcje nie powinny mieć miejsca, no. Ja nie wiem, co się dzisiaj dzieje z tą grą. Mordo. A taki dobry stalker z, nie... z niego był. Dobra. Powiedzmy, że tak. No nie jest kolorowo, stary. No nie jest kolorowo. Twój kumpel zginął przez teleportującego się niby olbrzyma, no. Czy on mi... Nie, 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 stary, nie. To... To nie ma sensu. Dobra. Skoro nadal tutaj jesteś, to nie zapomnij o zostawieniu subskrypcji na kanale i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemka.